Myśleliście, co się stanie, jakby stanąć pociągowi i go zablokować? Ja też nie wiem, co by mogło się stać i się nie zastanawiałem. Więc dzisiaj to sprawdzimy, więc hej, cześć, witajcie z tej strony Calak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w The Crew 2. I jak sprawdzimy to, no weźmiemy sobie samochodzik. Chyba najlepiej będzie samochód. Ale weźmiemy sobie do tego naszego golfa z poprzednich odcinków. Nie, z poprzedniego odcinka, nie z poprzednich odcinków. Bra, bierzemy. Jakby mi jeszcze mogło to coś zniknąć, to bym był w niebie. Dobra. Teraz szukamy jakichś torów. Tu? Nie. Ha. Gdzie by mogły być tory? To nie są tory. Ha. To jest droga. Ha. No, to będzie najtrudniejsze. Dobra, mamy tory. Chociaż na jakimś przejeździe.
O, tu jest przejazd. W tym... Nie chciałem wychodzić z mapy. Kurde. Dobra, wiem, gdzie jest znacznik. Najbliżej mamy tu, więc się tu tepniemy. Kurde. Samolotem jesteśmy, najgorzej. No, w którą ja mam stronę? Dobra. Dobra, lądujemy tu. Wchodzimy w opcje i zmieniamy na Golfa GTI. Dobra. Stajemy w tym miejscu. Szukamy pociągu. Z tamtej strony ktoś płacze ze śmiechu. Może dlatego, że stoję na torach. Nie wiem. Dobra, jest pociąg. Dobra, wychodzimy z tego. Szybko, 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 szybko.
W ogóle te tory są 2D, nie? Zamykają się szlabany. Nie mam się cieszyć czy nie? <laughs> Cieszyć czy płakać? Oto jest pytanie. Wejdźmy sobie w tryb zdjęć, bo to było straszne. Popatrzcie, co się stało z tym autem. Weźmy sobie coś takiego. Weźmy sobie jakąś taką kamerę. Przybliżenie takie, pochylenie takie. Tylko muszę trochę to obniżyć, żeby było auto widać. Pokaż pojazd tak, błoto na pojeździe odrobinkę, uszkodzenia takie, pokaż kierowcę nie, światła nie, inni gracze nie, ruch uliczny może być, pora dnia 12, pogoda to jest fajne, to wyłączone, to wyłączone. Tu robimy ciemne, nasycenie trochę słabsze, rozmycie ruchu trochę coś takiego. Pewnie i tak to zmienię, ale nie wiem jeszcze, może zrobię inną miniaturkę, może nie. To się okaże. I udostępnijmy je na stronie. Dobra. Już możesz mi wejść z tego trybu.
O, pociąg znikł. Ale musimy to jeszcze raz przetestować, bo miniaturkę robiłem. Stajemy jeszcze raz. Myślałem, że to pociąg, a to samochód. Tu się nie zapowiada. Kurde. Już pociągu nie ma, nie? No nie ma. Ja słyszałem pociąg, czy mi się tylko wydawało? Nie, no ewidentnie nie ma. Kurde. Dobra, cofnijmy się i poczekajmy. Wejdźmy może w pierwszą... Ale by to strasznie z pierwszoosobowej kamery wyglądało. Zamykają się szlabany. Stay. Ale szybki. Ale mnie wyrzucił. Ale to jest creepy, jak on wjeżdża we mnie.
Dobra, to już sprawdziliśmy. Rozegrajmy sobie jakieś inne zawody dla rozluźnienia. O Jezu, ale to jest straszne. Jak on tak wjeżdża tak agresywnie. I że strasznie jak się szlabany w ogóle zamykają, nie? Głupie jest to, że on ma napęd na przód i się tego zmienić nie da. Jakby miał na tył albo na cztery koła, to by było fajniej. A dlaczego wybrałem te zawody? O nie, to nie te.
Let's see what you've got under that hood.
Kurde. Bo w tym miejscu są też takie zawody, że jedzie pociąg obok. Ale nie wybrałem tych. Kurde. Dobra. Ale ten samochód jest zniszczony. Oni mnie gonią. Tak nie powinno być. Oni już powinni sobie odpuścić. Naprawdę. Nie trzeba mnie gonić. I tak nie dacie rady. Pewnie dadzą, ale lepiej w siebie wierzyć. Więc nie dacie sobie ze mną rady. Nie dacie, nie dacie. Chyba jednak dadzą. Bo ja nie patrzę na drogę, jak jadę.
No nie wyjeżdżaj z tej drogi. Kurde. No nie. O fuck. Nie. Dobra. Mamy to. Pierwsze miejsce. Uuu. Kolejna ikona. Ale mnie jeszcze w tył walnął tą Ferrarką. Nie no, ja się tepam do domu. Po prostu tepam się do domu. Ale to <laughs> ciągle ten pociąg był straszny. Okropny. On tak szybko jechał. On nie miał hamulców chyba. Ale ładna woda. Ale dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Chyba nikt wam nie pokazał, jak to wygląda, jakby was pociąg przejechał w The Crew 2. Ale dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. A ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!